Dzień dobry, szanowni państwo. Kolejny miesiąc przynosi kolejne fatalne dane ekonomiczne. GUS podał, że sprzedaż detaliczna spadła we wrześniu o 3% w ujęciu rocznym, czyli Polaków było stać, tak, na zakupy na kwotę 3% niższą łącznie w skali całego kraju niż to było we wrześniu rok temu, a o 6% niższą w ujęciu miesięcznym, tak, czyli o 6% mniej kupili Polacy niż w sierpniu. Największe spadki odnotowano w takich grupach jak tekstylia, odzież i obuwie, gdzie nasze zakupy spadły aż o 12,5% rok do roku, a także meble i sprzęt elektroniczny, gdzie mamy spadek aż 8%. Jakby te dane nie były złe same w sobie, do gry włączyła się pani minister Hennig-Kloska, która skomentowała, że po pierwsze, z punktu widzenia klimatu to nawet dobrze, a po drugie, że spadają zakupy głównie nie w zakresie rzeczy pierwszej potrzeby, tylko raczej takie, bez których czasami możemy się obyć. Spuśćmy już zasłonę milczenia na to, że pani minister uważa ubrania i buty za rzeczy, które nie są rzeczami pierwszej potrzeby. Skupmy się raczej na tych pierwszych słowach, na tym, że z punktu widzenia klimatu to nawet dobrze, że Polacy są coraz biedniejsi i coraz mniej ich stać na zakupy. To, szanowni państwo, to nie jest pojedyncza wpadka. To jest ujawnienie mimowolne przez panią minister sposobu myślenia, który tkwi w głowach nie tylko rządu Platformy Obywatelskiej i Polski 2050, ale w ogóle całej unijnej elity, całej tej oligarchii siedzącej w Brukseli, która raz po raz zrzuca na Polskę kolejne obowiązki klimatyczne, kolejne ograniczenia, kolejne podatki, kolejne certyfikaty i oni to robią dokładnie w tym celu. Naczelną ideologią Unii Europejskiej jest walka o klimat, tak? Walka o redukcję emisji dwutlenku węgla, a redukcję emisji dwutlenku węgla da się osiągnąć tylko na jeden sposób. Radykalnie ograniczając konsumpcję, radykalnie ograniczając poziom życia mieszkańców Europy. I pani minister tutaj w takich bardzo prostych i zrozumiałych słowach ujawniła, na czym to tak naprawdę będzie polegało. Że wraz ze wzrostem cen, który wynika z Europejskiego Zielonego Ładu, z Fit for 55, z systemu ETS i nakładania obowiązku kupowania certyfikatów na dwutlenek węgla, na energetykę, na transport, na budownictwo, na wszystkie te kolejne sektory, że wraz ze wzrostem cen powodowanym przez te wszystkie działania będzie spadał poziom życia, będzie spadała konsumpcja, będzie po prostu Polaków i mieszkańców innych krajów europejskich na coraz mniej stać. Nawet jeżeli na papierze PKB będzie dalej rosło, nawet jeżeli na papierze wynagrodzenia będą rosły, to po prostu za te same lub większe pieniądze będziemy mogli kupić systematycznie coraz, coraz mniej. I to jest misja, którą stawia przed sobą Unia Europejska. To jest misja, którą realizuje pani minister Hennig-Kloska jako minister do spraw klimatu.
Choć tak naprawdę bardziej szczerym i otwartym byłoby powiedzieć jako minister do spraw biedy, jako minister do spraw ograniczania konsumpcji. Minister Hennig-Kloska do dymisji. Dziękuję bardzo i proszę o zabranie głosu pana Jana Krysiaka z Konfederacji Korony Polskiej.
Polskojęzyczny rząd koalicyjny Donalda Tuska z udziałem m.in. Polski 2050 Szymona Hołowni bohatersko walczy z polską majętnością i ma na tym polu spore sukcesy. Na przykład polskie firmy zwijają się masowo, bankrutują coraz częściej, a przeciętne zadłużenie polskiego przedsiębiorcy wobec ZUS-u tylko to już jest ponad 30 tysięcy złotych, co jest o 20% więcej niż rok temu. No to musi się przekładać na możliwości wypłaty wynagrodzeń i na to, ile Polacy mają w portfelach i przez to właśnie wydają coraz mniej. Zresztą to nie tylko chodzi o przedsiębiorców, cała Polska się zwija. Jeśli spojrzymy na deficyt budżetowy w tym roku planowany na kwotę jakieś 184 miliardy złotych, w przyszłym roku już około 300 miliardów złotych, no to jest droga do przepaści, w którą zwartym szyku prowadzi, do której w zwartym szyku prowadzi nas obecny rząd. Dlaczego to robią? No, bo robią tak elity europejskie. Elity, które posługują się jakąś zacofaną ideologią, jakimś zielonym ładem, jakimś hasłem planeta płonie, wymyślają coraz bardziej absurdalne działania, a polskie rządy, rządy poszczególnych krajów i ministrowie grzecznie te absurdalne zalecenia realizują. I tak się dzieje w przypadku naszej dzisiejszej bohaterki, minister klimatu i środowiska Pauliny Hennig-Kloski. Ona by pewnie chciała, żeby Polacy nic nie kupowali, żeby Polacy mieszkali w szałasach. O, to wtedy zużycie tlenu i produkcja dwutlenku węgla i ratunek dla planety byłby najlepszy. Tutaj koniecznie trzeba wskazać na fakt, że jakakolwiek aktywność człowieka, jakakolwiek aktywność Polaków zużywa tlen i najczęściej generuje dwutlenek węgla. A więc ograniczenia idące w tę stronę są tak naprawdę ograniczeniami stanowiącymi skok na pieniądze Polaków, na ich majątek. No, o ograniczaniu i stopniowym likwidowaniu wolności już nie wspomnę. To dlatego pani minister tak się cieszy z tego, że Polacy kupują mniej. Być może przed nami będą kartki na odzież. Pani minister napisała na platformie X niedawno, że produkcja jednej koszulki Bawełnianej wymaga zużycia prawie 3000 litrów wody, co starczyłoby na jakieś 2,5 roku dla jednego człowieka. No, traktujemy to w Konfederacji jako przymiarkę, jako oswajanie narodu, z tym, że być może już za dużo się nanosili ubrań i teraz będą musieli to ograniczać w jakiś sposób, no bo przecież trzeba ratować planetę. Oderwanie pani minister od rzeczywistości jest rażące. To nie tylko ten przykład, to również wcześniejsze jej wypowiedzi, takie na przykład jak dobra rada cioci Pauliny, polegająca na tym, że na terenach dotkniętych klęską powodzi będzie udzielać kredytów nisko oprocentowanych, czyli ludzie, którzy potracili majątek, którzy najczęściej już byli zadłużeni po uszy, teraz mają ofertę, żeby otrzymać jeszcze jeden nisko oprocentowany kredyt od rządu. No to oderwanie niestety nie może być tolerowane. Nie potrzebujemy ministrów, którzy wpędzają Polaków w biedę. I Konfederacja powtarza hasło: minister Hennig-Kloska do dymisji, a całe to marionetkowe Ministerstwo Klimatu i Środowiska powinno zostać rozwiązane jako nowotwór pasożytujący na Polakach i na tym, co jeszcze z Polski pozostało. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.